Wybrany, to nie przypadek, że oglądasz ten film w tym właśnie momencie. Szukasz odpowiedzi, a może dręczy cię przeczucie, że w rzeczywistości kryje się coś więcej, niż widzą twoje oczy. I masz rację. Istnieje wokół nas niewidzialny świat, duchowy wymiar, gdzie codziennie toczą się bitwy. Bitwy, w których ty jesteś w centrum. Czy odczuwałeś kiedyś to nagłe dreszcze? Tę zmianę kierunku w ostatniej chwili, która uchroniła cię przed wypadkiem? Albo ten niewytłumaczalny spokój pośród chaosu? To subtelne znaki kosmicznej wojny, która rozgrywa się wokół ciebie. Biblia w liście do Hebrajczyków 1:14 objawia nam, że aniołowie są duchami posłanymi do usług dla tych, którzy mają posiąść zbawienie. To nie tylko piękny fragment, ale rzeczywistość działająca w twoim codziennym życiu. Jako wybraniec niesiesz w sobie cel tak ważny, że przyciąga uwagę zarówno nieba, jak i ciemności. Dlatego Bóg wyznaczył niebiańskich wojowników do twojej osobistej ochrony. Dziś odkryjemy 8 konkretnych sytuacji, w których ta duchowa bitwa nasila się wokół ciebie. Momenty, w których aniołowie walczą zaciekle z demonami o ciebie, a ty nawet tego nie zauważasz. Zanim przejdziemy dalej, jeśli ta wiadomość rezonuje z twoim duchem, zostaw like, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby otrzymywać więcej treści, które wzmocnią twoją duchową wędrówkę. W komentarzach podziel się. Uznaję Bożą ochronę w moim życiu. To wyznanie jest już aktem wiary, który wzmacnia twoją duchową świadomość. Przygotuj się na objawienie, które całkowicie zmieni twoje spojrzenie na codzienne wydarzenia w twoim życiu. Czy zauważyłeś kiedyś, jak czasami twój umysł zdaje się zalewać rozproszeniami właśnie wtedy, gdy decydujesz się modlić? Telefon dzwoni, pojawiają się przypadkowe myśli, niepokoje, które drzemały. Nagle się budzą albo dopada cię niewyjaśniona senność. To, co wydaje się być tylko zbiegiem okoliczności, jest w rzeczywistości dowodem pierwszej sytuacji, w której aniołowie walczą z demonami wokół ciebie, podczas twojej modlitwy i uwielbienia. Kiedy klękasz na kolana lub podnosisz ręce w uwielbieniu, tworzysz bezpośredni kanał z Bogiem, który poważnie zagraża planom wroga. Pomyśl o Danielu, człowieku takim jak ty, który doświadczył tego w sposób namacalny. Biblia w księdze Daniela 10, 12, 13 relacjonuje, że kiedy zaczął się modlić, jego modlitwa została natychmiast wysłuchana, ale odpowiedź została wstrzymana na 21 dni, ponieważ książę Królestwa Persji sprzeciwiał się niebiańskiemu posłańcowi.
Potrzebna była interwencja Michała, jednego z głównych aniołów, aby pomóc w tej duchowej bitwie. Zauważ, co to ujawnia. Twoje modlitwy to nie tylko słowa rzucone w powietrze, ale potężne deklaracje, które prowokują mobilizację w niebie i opór w ciemności. Wróg boi się twoich modlitw bardziej niż twoich działań, ponieważ wie, że kiedy się modlisz, nie działasz we własnej sile, ale korzystasz z nieograniczonej mocy Stwórcy. Dlatego rozpaczliwie próbuje zablokować ten kanał komunikacji. Twoi aniołowie walczą żarliwie, aby twoje modlitwy dotarły nienaruszone do tronu łaski, podczas gdy demoniczne siły próbują zablokować, zniekształcić lub przerwać tę żywotną komunikację. Ten nagły spokój, który odczuwasz podczas modlitwy, nawet pośród burzliwych okoliczności, może być wynikiem tego, że aniołowie ustanawiają wokół ciebie perymetr ochronny. To nieoczekiwane objawienie, ta oświecająca myśl, która pojawia się podczas uwielbienia, może być aniołem usuwającym mgłę zamieszania narzuconą przez zwodnicze duchy. Następnym razem, gdy poczujesz opór przed modlitwą lub uwielbieniem, uśmiechnij się. Ten opór jest dowodem na to, że wróg boi się tego, co dzieje się, gdy łączysz się z Bogiem. Nie poddawaj się, wytrwaj. Każde słowo modlitwy, każdy moment uwielbienia to celny cios w ciemność i zwycięstwo dla Królestwa Światła. Twoi aniołowie walczą o utrzymanie tego kanału otwartego, ponieważ znają transformującą moc, która płynie, gdy stajesz w obecności Najwyższego. Druga sytuacja, w której aniołowie intensywnie walczą o ciebie, ma miejsce w momentach kluczowych decyzji, tych rozdrożach życia, które zdefiniują twoją ścieżkę. Czy kiedykolwiek stanąłeś przed ważnym wyborem i nagle poczułeś zaskakującą jasność, jakby światło oświetliło właściwą drogę? Albo przeciwnie, doświadczyłeś niewytłumaczalnego zamieszania, wiru wątpliwości, które przesłoniły twoją rozeznanie. To nie tylko przypadkowe stany emocjonalne, ale często bezpośredni wynik duchowej bitwy, która toczy się wokół ciebie. Księga Przysłów 16:9 uczy nas, że serce człowieka obmyśla drogę swoją, ale Pan kieruje jego krokami. Ta prawda objawia, że istnieje boski plan dla twojej ścieżki, droga przygotowana specjalnie dla ciebie. Wróg zna ten plan i wie dokładnie, które decyzje zbliżą cię do twojego boskiego celu, a które cię od niego oddalą. Dlatego mobilizuje swoje siły, aby wpłynąć na twoje wybory w decydujących momentach. Ten nagły niepokój podczas rozważania zmiany, która przyniosłaby korzyści twojemu duchowemu życiu, ten paraliżujący strach w obliczu możliwości zgodnej z twoim celem, to niewytłumaczalne przyciąganie do opcji, która przeczy twoim wartościom, to wszystko może być wynikiem demonicznego wpływu, który próbuje manipulować twoją decyzją. Ale twoi aniołowie nie pozostają bierni.
Walczą, aby oświetlić drogę, którą Bóg przygotował, oferując pokój, gdy rozważasz właściwy wybór, przywołując na pamięć zapomniane wersety, które oferują kierunek, a nawet wykorzystując okoliczności i ludzi, aby potwierdzić Bożą wolę. Pamiętaj o Józefie, który w obliczu trudnej decyzji o porzuceniu Maryi, gdy dowiedział się o jej ciąży, otrzymał w śnie wizytę anioła, który pokierował go na właściwą drogę. Nie zawsze interwencja anielska jest tak dramatyczna, ale jest równie realna. Ta nieoczekiwana rada przyjaciela, ten werset, który pojawia się w twoim umyśle, te drzwi, które otwierają się w odpowiednim momencie, to subtelne sposoby, w jakie twoi aniołowie pracują, aby poprowadzić twoje decyzje. Następnym razem, gdy staniesz przed ważnym wyborem, zrób pauzę. Weź głęboki oddech. Szukaj pokoju Bożego. Wiedz, że w tym samym momencie twoi aniołowie walczą, abyś wyraźnie widział boską ścieżkę spośród wielu opcji, które oferują świat i wróg. Ostateczna decyzja zawsze będzie należeć do ciebie, ponieważ Bóg szanuje twoją wolną wolę, ale nigdy nie decydujesz sam ani bezradny. Trzecia sytuacja, w której aniołowie i demony toczą intensywne bitwy wokół ciebie, ma miejsce, gdy dzielisz się swoją wiarą lub świadczysz o tym, co Bóg uczynił w twoim życiu. Czy zauważyłeś kiedyś, jak czasami, próbując mówić o swojej wierze, pojawiają się nieoczekiwane zakłócenia, ludzie nagle okazują się niezainteresowani lub sam odczuwasz niewytłumaczalną blokadę słów? W innych okolicznościach te same rozmowy płyną z nadprzyrodzoną łatwością, głęboko dotykając serc. Ta rozbieżność nie jest przypadkowa. Apostoł Paweł ujawnił tę duchową rzeczywistość, gdy napisał w 2 Koryntian 4:4, że Bóg tego świata zaślepił umysły niewierzących, aby nie dostrzegli światła Ewangelii chwały Chrystusa. Wróg rozumie transformującą moc twojego świadectwa. Za każdym razem, gdy dzielisz się tym, jak twoje życie zostało przemienione, jak odnalazłeś nadzieję lub jak doświadczyłeś Bożej miłości, dajesz innym możliwość wyzwolenia. To bezpośrednie zagrożenie dla Królestwa Ciemności. Dlatego demoniczne siły mobilizują się, aby stworzyć przeszkody. Nagłe rozproszenie słuchacza to poczucie nieadekwatności, które pojawia się w tobie, strach przed odrzuceniem, który paraliżuje twoje słowa, zakłócenia, które przerywają odpowiedni moment. Twoi aniołowie jednak nie pozostają bierni. Walczą, aby tworzyć możliwości, przygotować serce słuchacza, dać ci właściwe słowa we właściwym momencie. Pamiętaj, jak Filip został poprowadzony przez anioła, by spotkać eunucha etiopskiego dokładnie wtedy, gdy czytał on pismo i był otwarty na prawdę.
To pozornie przypadkowe spotkanie zaowocowało nawróceniem i chrztem. Podobnie ta osoba, która przypadkowo pojawiła się na twojej drodze i okazała się otwarta na twoje przesłanie, ta nieoczekiwana odwaga, którą poczułeś, by mówić o swojej wierze w wrogim otoczeniu, te precyzyjne słowa, które pojawiły się w twoim umyśle w odpowiednim momencie, to dowody działania anielskiego ułatwiającego twoje świadectwo. Kiedy czujesz ten niewytłumaczalny spokój, mówiąc o Chrystusie nawet w obliczu sprzeciwu, wiedz, że twoi aniołowie tworzą wokół ciebie duchową tarczę. Za każdym razem, gdy decydujesz się otworzyć usta, aby świadczyć, w królestwie duchowym następuje intensywna mobilizacja. Nie zrażaj się oporem. Potwierdza on jedynie moc tego, czym się dzielisz. Bądź nadal światłem, nadal szerz prawdę. Twoi aniołowie pracują nad tym, aby rzucone ziarno znalazło żyzną glebę i przyniosło wieczne owoce. Czwarta sytuacja, prawdopodobnie najbardziej intensywna, w której aniołowie zaciekle walczą wokół ciebie, ma miejsce podczas ataków na twoje zdrowie fizyczne i psychiczne. Ta choroba, która pojawiła się nagle, depresja, która wydaje się pochodzić znikąd, niepokój, który cię ogarnia bez wyraźnego powodu, myśli o porażce, które atakują twój umysł. Nie zawsze są to tylko izolowane zjawiska biologiczne lub psychologiczne. Biblia w Księdze Hioba 1:6-12 ukazuje nam przebłysk tej rzeczywistości, gdy szatan poprosił o pozwolenie na dotknięcie zdrowia Hioba, sprawiedliwego człowieka. Ten fragment objawia coś fundamentalnego. Wróg zdaje sobie sprawę, że nasze ciało i umysł są strategicznymi polami bitwy. Przecież kiedy jesteśmy fizycznie osłabieni lub emocjonalnie słabi, nasza zdolność do wypełniania naszego celu jest zagrożona. Nasza wiara może się zachwiać, nasza nadzieja może osłabnąć, nasze skupienie może się zatracić. Dlatego atak na zdrowie reprezentuje priorytetową taktykę demonicznych sił, ale nie jesteś w tej dziedzinie bez ochrony. Psalm 99, 1, 11, 12 stwierdza, bo swoim aniołom dał rozkaz, by cię strzegli na wszystkich twych drogach. Na rękach nosić cię będą, byś nie uraził swej stopy o kamień. Twoi aniołowie nieustannie walczą z siłami, które starają się osłabić twoje ciało i złamać twojego ducha. To medyczne wyzdrowienie, które zaskoczyło pracowników służby zdrowia, ta niewytłumaczalna siła, którą znalazłeś pośród choroby, ten spokój ducha, który pojawił się w samym środku burzy emocjonalnej, to namacalne dowody anielskiej ochrony nad twoim zdrowiem.
Często nie zauważasz ataków, które zostały udaremnione, zanim w ogóle do ciebie dotarły. Przeziębienia, które nigdy się nie pojawiły. Wypadki, które nigdy się nie wydarzyły. Kryzysy emocjonalne, które zostały zneutralizowane, zanim wybuchły. Wszystko dzięki stałej czujności Twoich niebiańskich opiekunów. Pamiętaj, Twoje zdrowie jest ważne dla Boga nie tylko dlatego, że zależy Mu na Twoim dobru, ale także dlatego, że ma On cel dla Twojego życia, który wymaga sprawnego ciała i zrównoważonego umysłu. Kiedy poczujesz, że Twoje zdrowie jest atakowane, rozpoznaj, że może to być dowód wartości Twojego powołania. Wróg nie marnowałby zasobów na atakowanie kogoś nieistotnego. Zadeklaruj swoje zaufanie do boskiej ochrony, poszukaj dostępnych zasobów medycznych i psychologicznych, ale wiedz, że równolegle do ziemskiego leczenia duchowa bitwa toczy się o pełne przywrócenie Twojej istoty. Piąta sytuacja, w której aniołowie walczą zaciekle z demonicznymi siłami o Ciebie, ma miejsce podczas snu, kiedy Twoja świadomość jest w stanie wrażliwości. Czy budziłeś się kiedyś z niewytłumaczalnym uczuciem ucisku? Czy doświadczyłeś powracających koszmarów, które pozostawiają ślad strachu nawet po przebudzeniu? Lub wręcz przeciwnie, czy odczuwałeś ten głęboki spokój po przebudzeniu, jakbyś został odnowiony w nocy? Sen to nie tylko biologiczny proces regeneracji komórek, ale duchowy moment wrażliwości i odnowy. Biblia wielokrotnie pokazuje, jak Bóg i Jego aniołowie często komunikują się z wybranymi podczas snu. Józef otrzymał wskazówki, aby uciec z Marią i Jezusem do Egiptu przez sen. Jakub widział aniołów wstępujących i zstępujących po drabinie, która łączyła niebo z ziemią, gdy spał. Sen to stan, w którym nasze naturalne obrony są obniżone, nasz świadomy umysł odpoczywa, a nasze duchowe postrzeganie może być często ostrzejsze. Wróg dobrze zna tę wrażliwość. Podczas snu demoniczne siły często próbują zasiać destrukcyjne myśli, zasiać strach, tworzyć traumatyczne koszmary lub generować poczucie opuszczenia i rozpaczy. Intencja jest jasna. Sprawić, byś obudził się zniechęcony, przestraszony, zirytowany lub duchowo osłabiony, tym samym kompromitując swój dzień, zanim się on jeszcze rozpocznie. Dlatego wiele decydujących bitew toczy się wokół twojego łóżka, gdy śpisz. Twoi aniołowie czuwają, chroniąc twój umysł i ducha, filtrując negatywne wpływy i często komunikując boskie prawdy poprzez budujące sny.
Psalm 34:8 mówi: Anioł Pański zakłada obóz wokół bojących się go i wyzwala ich. To zakładanie obozu sugeruje ciągłą ochronę, także podczas snu. To uczucie pokoju po przebudzeniu, nawet po burzliwym dniu, to rozwiązanie, które pojawiło się w twoim umyśle podczas snu dla problemu, który wydawał się nierozwiązywalny, to niewytłumaczalna odnowa nadziei po nocy odpoczynku, to znaki anielskiej ochrony podczas twojego snu. Następnym razem, gdy pójdziesz spać, odmów krótką modlitwę, uznając tę ochronę. Nie ze strachu, ale z wdzięczności. To nie przypadek, że wiele starożytnych kultur miało zwyczaj modlitwy przed snem. Intuicyjnie wyczuwały tę duchową prawdę. Twój odpoczynek jest ważny, nie tylko dla twojego zdrowia fizycznego, ale także dla twojej duchowej podróży. Podczas gdy ty odpoczywasz, twoi aniołowie są w pogotowiu, upewniając się, że budzisz się odnowiony, a nie osłabiony, pełen nadziei, a nie dręczony. Szósta sytuacja, w której aniołowie intensywnie walczą z demonicznymi siłami wokół ciebie, manifestuje się w chwilach pokusy. Te momenty, w których odczuwasz niemal nieodparty impuls, aby naruszyć swoje wartości, ulec pragnieniom, które oddalą cię od twojego celu, pójść na etyczne lub moralne skróty, które obiecują natychmiastową satysfakcję, ale przynoszą niszczące konsekwencje. Pokusa nigdy nie jest przypadkowa, jest strategiczna. Wróg bada twoje słabe punkty, obserwuje twoje wzorce zachowań i starannie wybiera moment i naturę pokusy. Zna twoją szczególną słabość i wie dokładnie, kiedy jesteś najbardziej podatny. Kiedy jesteś zmęczony, samotny, sfrustrowany, świętujesz lub po prostu rozproszony. Biblia objawia nam w 1 Koryntian 10:13, że żadna pokusa nie zdołała was pochwycić, która by nie była ludzka. Lecz Bóg jest wierny i nie dopuści, abyście byli kuszeni ponad wasze siły, ale z pokusą da i wyjście, abyście mogli ją znieść. To wyjście często pochodzi przez interwencję anielską. Pamiętaj o Jezusie na pustyni, po 40 dniach postu stawiającym czoła najintensywniejszym pokusom przedstawionym przez samego szatana. Pod koniec tej próby Biblia zanotowała w Mateusza 4:11. Wtedy zostawił go diabeł, a oto aniołowie przystąpili i służyli mu. To przejście ujawnia duchowy wzorzec. Po pokusie pokonanej nadchodzi anielskie wzmocnienie. Ta niewytłumaczalna siła, która pojawia się w tobie, gdy miałeś właśnie ulec, to nagłe przypomnienie wersetu lub rady, która pomaga ci się oprzeć, ta opatrznościowa przerwa, która przerywa moment pokusy, ten pokój, który wkracza w twoją istotę po wybraniu właściwej drogi, To wszystko może być wynikiem anielskiego działania wokół ciebie. Twoi aniołowie walczą o wzmocnienie twojej duchowej determinacji, o oświetlenie niewidzialnych konsekwencji ukrytych za pozorną, natychmiastową nagrodą, aby przypomnieć twojemu duchowi o bezcennej wartości twojego powołania. Nie usuwają pokusy, ponieważ ta często służy wzmocnieniu twojego charakteru, ale ciężko pracują, aby upewnić się, że masz jasność i siłę potrzebną do oparcia się. Następnym razem, gdy znajdziesz się w obliczu intensywnej pokusy, zrób pauzę. Weź głęboki oddech. Pamiętaj, że ten moment to nie tylko próba charakteru, ale duchowe pole bitwy, gdzie aniołowie walczą o twoje zwycięstwo. Twój wybór, aby się oprzeć, nie tylko zachowuje twoją osobistą integralność, ale także reprezentuje znaczące zwycięstwo w kosmicznym konflikcie między światłem a ciemnością. Siódma sytuacja, w której aniołowie i demony toczą intensywne bitwy wokół ciebie, ma miejsce w okresach transformacji w twoim życiu. Te momenty znaczących zmian. Nowa praca, rozpoczęcie lub zakończenie związku, zmiana miasta, otwarcie działalności, początek posługi, a nawet głęboka wewnętrzna przemiana. Przejścia to nie tylko momenty zewnętrznej zmiany, ale strategiczne punkty w twojej duchowej podróży. Księga Jozuego ilustruje tę prawdę, gdy lud Izraela przechodził przez przemianę z pustyni do ziemi obiecanej. To właśnie w tym momencie Jozue spotkał wodza wojsk pańskich, anielską postać, która przygotowała go na nadchodzące wyzwania. To nie był przypadek, ale demonstracja tego, jak okresy transformacji przyciągają zarówno uwagę niebiańską, jak i opozycję demoniczną. Wróg wie, że przejścia stanowią okazję do ponownego dostrojenia się do twojego boskiego celu, do przyspieszonego wzrostu i rozszerzonego wpływu. Dlatego mobilizuje siły, aby tworzyć przeszkody, siać wątpliwości, prowokować opóźnienia, generować konflikty lub wzbudzać strach przed nieznanym. Ta seria niewytłumaczalnych problemów, które pojawiają się właśnie wtedy, gdy decydujesz się zrobić krok wiary, te konflikty, które pojawiają się w momencie, gdy masz zamiar coś nowego zacząć, ten paraliżujący strach, który pojawia się, gdy jesteś u progu możliwości, to często przejawy tej duchowej bitwy. Twoi aniołowie jednak niestrudzenie pracują nad ułatwieniem przejść, które są zgodne z twoim celem. Ten niewytłumaczalny spokój pośród zmian to przypadkowe spotkanie z kimś, kto oferuje dokładnie taką pomoc, jakiej potrzebowałeś, te drzwi, które otwierają się, gdy wydawało się, że wszystkie są zamknięte, ta opieka, która pojawia się w odpowiednim momencie, to znaki anielskiej interwencji łagodzącej twoje przejście.
Aniołowie walczą, aby każda zmiana zbliżała cię, a nie oddalała od twojego niebiańskiego przeznaczenia. Pracują nad tym, aby przejścia były mostami do twojego kolejnego poziomu, a nie przepaściami duchowego regresu. Następnym razem, gdy będziesz przechodził znaczącą transformację, bądź świadomy tej duchowej rzeczywistości. Nie interpretuj przeszkód jako znaków, że jesteś na złej drodze. Często wskazują one na coś przeciwnego. Miej oczy utkwione w boskim kierunku, a nie w tymczasowych okolicznościach. Pośród zamieszania zmian twoi aniołowie pracują za kulisami, organizując okoliczności, wpływając na serca i przygotowując grunt pod twój następny rozdział. Ósma sytuacja, być może najbardziej subtelna i przenikliwa, w której aniołowie i demony walczą intensywnie o ciebie, pojawia się w twoich najbliższych relacjach. Te codzienne połączenia, które kształtują twój światopogląd, wpływają na twoje decyzje i wpływają na twoje zdrowie emocjonalne i duchowe. Czy zauważyłeś kiedyś, jak niektórzy ludzie wydają się wnosić światło do twojego życia, podczas gdy inni, nawet bez świadomego zamiaru, wysysają twoją energię i zaciemniają twoją duchową wizję? To nie tylko dynamika psychologiczna, ale często odzwierciedlenie duchowej bitwy. Biblia w 1 Koryntian 15:33 ostrzega nas, że złe towarzystwo psuje dobre obyczaje. To nie tylko obserwacja wpływu społecznego, ale objawienie tego, jak królestwo duchowe działa poprzez relacje międzyludzkie. Wróg głęboko rozumie, że jesteśmy istotami relacyjnymi stworzonymi do kontaktu. Wie, że relacje mają bezkonkurencyjną moc transformacyjną, na dobre lub na złe. Boski związek może popchnąć cię do twojego celu, pomnożyć twój wpływ i wzmocnić twoją wiarę. Toksyczny związek może wyprowadzić cię z kursu, zmniejszyć twoją skuteczność i osłabić twoje duchowe przekonanie. Dlatego wokół twoich kręgów społecznych toczy się intensywna duchowa wojna. Twoi aniołowie niestrudzenie pracują nad wzmocnieniem relacji, które sprzyjają twojemu duchowemu wzrostowi i odsuwają lub neutralizują wpływy, które zagrażają twojemu powołaniu. Ta nieoczekiwana przyjaźń, która pojawiła się właśnie wtedy, gdy potrzebowałeś zachęty, ten mentor, który pojawił się we właściwym momencie, aby cię poprowadzić, to naturalne oddalenie od relacji, które cię krzywdziły. To często wynik anielskiej interwencji w twojej sferze społecznej. Z drugiej strony, to niewytłumaczalne napięcie w zdrowych relacjach, te nieporozumienia, które pojawiają się znikąd z ludźmi, którzy wspierają twoją wiarę, to przyciąganie do osób, które wyraźnie oddalają cię od twoich wartości, mogą być dowodem demonicznego wpływu, który próbuje sabotować twoje boskie połączenia i nawiązywać szkodliwe więzi. To nie przypadek, że wiele wielkich duchowych upadków zaczyna się od zmian w kręgu relacji.
Twoi aniołowie walczą, aby chronić twoje zdrowe więzi, przywrócić zerwane relacje, które mają boski cel i stworzyć bariery przed połączeniami, które służyłyby jedynie twojemu zboczeniu z drogi. Następnym razem, gdy poczujesz niewytłumaczalny pokój w nowej relacji lub uporczywy dyskomfort w innej, rozważ możliwość, że jest to duchowy sygnał, który wykracza poza powierzchowne emocje, odbicie niewidzialnej bitwy, która nieustannie toczy się wokół twoich najważniejszych relacji. Wybrany teraz, gdy ujawniliśmy te 8 sytuacji, w których aniołowie walczą o ciebie podczas modlitwy, w kluczowych decyzjach, dzieleniu się swoją wiarą, w atakach na twoje zdrowie podczas snu, w pokusach, w okresach transformacji i w twoich relacjach, ważne jest, abyś zrozumiał głębsze znaczenie tej duchowej rzeczywistości. Jesteś w centrum kosmicznej bitwy nie dlatego, że jesteś słaby, ale dlatego, że jesteś cenny. Nie dlatego, że jesteś podatny na zranienia, ale dlatego, że jesteś potężny. Wróg nie marnowałby zasobów na atakowanie tych, którzy nie stanowią zagrożenia dla jego królestwa ciemności. Intensywność duchowej wojny wokół ciebie jest proporcjonalna do wielkości twojego boskiego powołania. Jak Eliasz objawił swojemu słudze, gdy byli otoczeni przez wrogą armię. Nie bój się, bo liczniejsi są ci, którzy są z nami, niż ci, którzy są z nimi. 2 Królów 6:16. Ta prawda pozostaje niezmienna dla ciebie dzisiaj. Twoje bitwy nigdy nie są stoczone samotnie. Na każdego demona, który cię atakuje, przypada wielu aniołów, którzy cię bronią. Psalm 91:11 zapewnia, że bo aniołom swoim dał rozkaz o tobie, żeby cię strzegli na wszystkich drogach twoich. To nie jest przywilej zarezerwowany tylko dla postaci biblijnych, ale obietnica dla każdego, kto rozpoznaje swoją tożsamość jako wybrany przez Boga. Wiedza o tej duchowej rzeczywistości nie powinna prowadzić cię do strachu, ale do niezachwianej ufności. Nie jesteś zdany na łaskę chaotycznych sił duchowych, ale pod suwerenną ochroną Stwórcy Wszechświata i jego potężnych wojowników. Każdy twój krok jest strzeżony, każda decyzja jest broniona, każdy moment wrażliwości jest osłonięty anielskimi skrzydłami. Ta ochrona to nie coś, na co musisz zasłużyć lub zdobyć, ale łaska dana przez nieskończoną dobroć Boga, który wybrał cię przed założeniem świata. Świadomość duchowej bitwy powinna zmienić twoją codzienną perspektywę. Te niewytłumaczalne momenty pokoju pośród chaosu, te opatrznościowe zbiegi okoliczności, te oświecające myśli, które zdają się przychodzić znikąd, wszystko to nabiera nowego znaczenia, gdy rozumiesz je przez pryzmat duchowej rzeczywistości.
To nie tylko przypadki, ale znaki anielskiej ochrony i kierownictwa w twoim życiu. To objawienie wymaga odpowiedzi. Po pierwsze, żyj z wdzięcznością. Codziennie rozpoznawaj i dziękuj za niewidzialną ochronę, która cię otacza. Po drugie, wzmacniaj swoją duchową autorytet poprzez modlitwę, znajomość Pisma Świętego i obcowanie z Bogiem. Im bliżej Pana będziesz, tym skuteczniejsze będzie działanie anielskie w twoim życiu. Po trzecie, krocz z niezachwianą ufnością nawet pośród burz życia, wiedząc, że najpotężniejsi wojownicy wszechświata są po twojej stronie. Zanim zakończymy, zostaw like, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych treści, które wzmocnią twoją duchową wizję. Udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje tego objawienia i zostaw w komentarzach: Jestem chroniony przez aniołów Bożych. To wyznanie jest już aktem wiary, który wzmacnia twoją duchową świadomość. Wybrany, idź dzisiaj z pewnością, że nawet gdy tego nie zauważasz, aniołowie Boży walczą za ciebie, upewniając się, że żadna broń ukuta przeciwko tobie nie odniesie sukcesu. Twój los jest bezpieczny w rękach Najwyższego i w ochronie Jego potężnych niebiańskich wojowników.